To ty, przytłoczony codziennymi obowiązkami, nie masz czasu rozwijać się i śledzić trendów branżowych. Liczba dostępnych narzędzi zaczyna cię przerastać. Rynek jest coraz trudniejszy i bardziej wymagający, a konkurencja działa z każdym dniem skuteczniej. Musisz coś zrobić. Na rynku jest wiele specjalistycznych książek. Na kartce formatu A pięć znajdziesz około dwieście pięćdziesiąt słów, które przeciętnie czyta się w minutę. dwieście pięćdziesiąt stron daje nam zatem cztery godziny. Na Amazonie masz dostęp do prawie piętnastu tysięcy pozycji branżowych. Przeczytanie ich zajęłoby pięćdziesiąt dziewięć tysięcy godzin, czyli dwa tysiące dni, a to prawie sześć lat. Masz na to czas? Przyjdź do Szkoły Strategii Marki. Suma doświadczenia naszych wykładowców, wiodących strategów i praktyków to ponad trzysta czterdzieści lat. Swoją wiedzę przekazali do tej pory aż dwieście osiemdziesięciu absolwentom. Zastanawiasz się, czy to jest dla ciebie? Uczą się u nas pracownicy domów mediowych, marketerzy, brand menedżerowie, pracownicy agencji reklamowych, P R, badacze i wszyscy zainteresowani komunikacją marki. Nauka u nas opiera się na kilku fazach. Wraz z grupą innych specjalistów z branży weźmiesz udział w wykładach, ćwiczeniach i warsztatach. Razem przepracujemy blisko dwieście godzin dydaktycznych podzielonych na ponad dwadzieścia cztery moduły. Przerobimy blisko sto case studies. Dzięki doświadczeniom naszych wykładowców i innych kursantów zauważysz wiele nowych perspektyw w swojej codziennej pracy. Szkoła Strategii Marki. Szkoła Myślenia Strategicznego. Zapisz się już dziś. Wejdź na stronę internetową w w w kropka s s m kropka e d u kropka p l.